Miałeś to zrobić, a nie. Dziękuję. I detonujemy. Jak go zdetonować? Jakby ktoś mi powiedział, bym się nie obraził. O nie, granat, granat, granat. No już, już. No nie! Wywaliła mi się. Och, trzeba czekać. Ja nie mogę. Nienawidzę tego. Zaraz będziemy mieli walkę na tym statku, tam będą mutanty też. Przepraszam, że spoileruję, ale po prostu. No i T? A, T, a nie E. Cioto. Teraz. T. Oczywiście nie zadziałało tak, jak miało zadziałać. T! T! <laughs> Przeskakujemy i śmigamy dalej. Przeskakujemy ponownie i śmigamy dalej.
Idziemy zobaczyć, czy tu czegoś czasem nie ma. Czy jakichś pieniędzy albo amunicji. Takie na przykład jak tu. Dziękuję, że Hayden to rozwalasz. Enter podnosimy i patrzymy tu, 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 nic nie ma, nic nie ma. Wyczyścimy swój dysk. On razu czyściejszy się stał. Nie, jednak nie. Jest na nim krew ludzi i zmutowanych ludzi. Nic ciekawego nie ma. A może tak jest? Jak zwykle jest, wiedziałem, że będzie. O, chciwość. Achievement. Jakbym grał na Xboxie, to bym miał właśnie achievementy. Achievement odblokowany. A tak to mam, jak gram na PC. Ja wam pokażę, zrobię jakiś specjal albo co i wam pokażę, jak to wygląda na PC. Mam nadzieję, że mi się miejsce na dysku szybko nie skończy. Dobra, otwieramy. Och nie. Granat. Uff. Nienawidzę tych z granatem. A masz gnoju. No nie strzelaj tak i tak. Nie trafisz. Widzisz. Zawsze mam rację. Tu nic nie ma, czasem czegoś. No już position masz. Walczymy chyba. O nie. Masz gnoju. <laughs> Ła, ła, ty gnojku. Rozwalić go trzeba. Jaki gnój. Se wyszedł tutaj. Zaraz mu pokażę, gdzie świniaki zimują.
Oni stąd wyszli, szmaciarze. Jakiś jeszcze chętny? <clears throat> No, chyba chętnych nigdy nie ubywa. Tylko... Oj! O chętnych mowa. Giń gnoju. Dla takich jak ty nie ma tutaj miejsca. Iść tu, czy później będę żałować tego? Pewnie będę żałować. Więc na chwilę się powstrzymam się. Dobra, jednak nie będę żałować. Myślałem, że tutaj będzie koniec tego rozdziału, tej mapy. I przejdziemy na statek już, ale jednak nie. No już, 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 już. Przechodzimy bliżej. Łapcie granata. I ciachamy go. A jednak nie. Nie uciekaj, nie uciekaj. Ja chcę cię tylko przyciąć na koniec. Nie. Tobie odciąć głowę. No już, już. Nie wyrywaj się tak. Ci żyłka pęknie. Tamten pan co by chciał? Główkę? O właśnie, dostał. Dostał po to, po co przyszedł. Idziemy, śmigamy dalej. Jak ktoś tam coś tu wybiegnie, czy coś. Czy coś w tym stylu. Tam widzę amunicję, więc pojedźmy po nią. Mało używam w ogóle amunicji, nie? Dopiero zacznie się używanie amunicji. Chociaż nie wiem, czy zacznie się. Nie wiem. A nie, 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 jednak zacznie się używanie. Przepraszam. Takiego jednego frajera. Tego, co nas wyrzucił przedtem. Z tego strychu. Jak ja go nie lubię, Boże. Kasa? Nie ma nigdzie kasy? To są jakieś ciała, nie? To wszystko, te worki. Zobaczcie, ile ciał.
Nie ma żadnej kasy. Dobra. Podnieś to. Patrzymy tu, nic nie ma, nic, nic, nic. Więc wchodzimy do tego. Na czarny rynek.
So, you've come to know how capitalism really works.
Tak, wiem. Podwójny strzał. 51 tysięcy rubli. Kupimy coś. Mikro. Jednak nie ma. Czy to była ta snajperka? A nie chcę na razie sprawdzać, nie mam ochoty. Fajny jest ten sprzęt, co teraz mam. No. Wow. Co to jest? What the fuck? No. Śmigamy dalej. Na statek. Tutaj będzie zabawa z helikopterem. Najpierw przebrniemy po cichoczu. Ale we mnie walło. To jest właśnie chyba snajperka. Tak jak mówiłem. No kurde, co jest ze mną? Wow. Kurwa mać!